Witam Państwa. Stoimy przed słupem ogłoszeniowym wyznaczonym przez Urząd Miasta na cele kampanii wyborczej do Europarlamentu. W Białymstoku zostało wyznaczonych tylko pięć słupów. W Olsztynie, który jest miastem trzy razy mniejszym od Białegostoku, mamy wyznaczonych na cele kampanii wyborczej do Europarlamentu dwa tysiące czternastego osiemdziesiąt słupów. To świadczy, jak władze miasta naszego kochanego Białegostoku na Podlasiu podchodzą do kampanii wyborczej, do demokracji całej. Tutaj plakaty w czerwonych barwach S L D, Robert Łada, nie znam, Tadeusz Iwiński to jest S L D-owiec, który ma wyznaczony tutaj rejon. On tutaj nie mieszka, ale tutaj ma wyznaczony rejon, że zawsze stąd kandyduje i dlatego ludzie mogą go w jakimś tam stopniu identyfikować z Podlasiem. To jest w slangu politycznym czy w slangu partii tak zwane spadochroniarstwo, spadochroniarze. P S L, stara partia, długo rządzi, tak samo jak S L D. Partia, która balansuje na krawędzi progu wyborczego pięć procent, czyli jak nie przekroczy pięciu procent, to w ogóle nie, nie bierze udziału w podziale mandatów. Na tą partię nie warto gł-, warto głosować, dlatego że ta partia zawsze służy dla partii wygrywającej wybory jako koalicjant, czyli się przykleja ich pięć procent, ich sześć procent i wtedy powstaje koalicja rządząca. Czyli to jest taka partia, no ludzi, można powiedzieć, za stanowiska, za pieniądze, za pracę w radach nadzorczych spółek państwowych i gminnych. Chętnie wejdzie w koalicję dla kasy, czyli nie ma tutaj żadnej ideowości. Krótko i na temat kasa, kasa, kasa. Baszko, osoba nieznana w Białymstoku. Korwin-Mikke, Kongres Nowej Prawicy, te plakaty w Białymstoku dostarczył nasz kolega Oskar Wądołowski dla firmy Jubilat, dla rozlepienia właśnie na tych wyznaczonych słupach na potrzeby kampanii wyborczej. Sami widzicie, że na tym słupie jest S L D, stara partia, P S L, stara partia. Partii Korwina-Mikkego w Sejmie nie było. Od początku lat dziewięćdziesiątych ta partia w ogóle nie rządziła. Więc macie okazję i w ogóle ja polecam y, głosować zawsze na, jeżeli w kraju jest sytuacja zła, tak? Bo nie ma pracy i pracy nie będzie, dlatego że wszystkie towary w sklepach są sprowadzane z zagranicy. Wszystkie firmy, które produkują, są zagraniczne. Głosujcie na partie i na ludzi, których jeszcze w parlamencie polskim nie było, którzy jeszcze nie decydowali. W tej chwili, w tych kampaniach do Europarlamentu macie dwie partie. Macie Ruch Narodowy z Marianem Kowalskim, yy, z Winnickim i macie Kongres Nowej Prawicy, czyli macie dwie partie do wyboru, K N P i Ruch Narodowy. Możecie sobie wybrać, ale na pewno nie wybierajcie spośród S L D, P O, P S L-u czy Palikota, który jest wydmuszką i S L D i jest wydmuszką P O, bo tam w, tych, w tej partii Palikota są właśnie ludzie z P O, są właśnie ludzie z S L D. Jest w ogóle cała lewica, która rządziła od, od czasów P R L-u. Lewica i ich dzieci tam po prostu siedzą. Tutaj Małgorzata Bil-Jaruzelska, nazwisko znane, Jaruzelska, Jaruzelski. Nie jest to spokrewniona osoba z naszym generałem, naszym w cudzysłowiu, bo to był człowiek, który wykonywał polecenia Moskwy, czyli K G B rosyjskiego, komunistycznego, sowieckiego. To jest żona Bila Jaruzelskiego w Białymstoku. Zasiada w Radzie Nadzorczej T V P Białystok, telewizji regionalnej białostockiej. Jej mąż, jeżeli się nie mylę, też zasiada w tej radzie. I tylko wam powiem, na przykładzie tej pani, jeżeli na takich ludzi z tych partii głosujecie, to mają pracę jako posłowie, tak? I później mają pracę właśnie w tych spółkach Skarbu Państwa, w radach nadzorczych. Czyli przychodzi na sesję Rady Nadzorczej raz w miesiącu, czy dwa razy w miesiącu, nie ma regularności tutaj i pobiera pieniądze. Dajecie pracę tym ludziom. Chodzicie szukać pracy sami, tak? Widzicie, jak was traktują, C V, jak was czytają, jak list motywacyjny czytają. A teraz zagłosujcie na Baszka, yy, na Bila Jaruzelskiego, czy jego żonę. Zagłosujcie na Iwińskiego z S L D, tak? Zagłosujcie na P O, to dacie im podwójną pracę. Bo będą mieli mandaty samorządowe, będą mieli poselskie mandaty i będą jeszcze siedzieć w spółkach Skarbu Państwa, czyli podwoici, podwoicie ich dochody. Jesteście w tej chwili pracodawcami i nie ma mowy, żeby dawać im pracę na bruk. Jak nie zostaną wybrani, jak nie zostaną wybrani, to też stracą pracę tą, co mają w spółkach nadzorczych Skarbu Państwa. Utnijcie tym ludziom po prostu dochody. Nowych ludzi, nowe twarze. Dzięki temu rozbijecie stary komunistyczny układ, z którego wyszedł też słynny elektryk ze Stoczni Gdańskiej, Lech Wałęsa, znany jako Bolek. W osiemdziesiątym roku zrobili stan wojenny, wygnali ludzi na ulicę, bo zabrali wszystkie towary, wywieźli do Rosji, zleli, pobili waszych rodziców, waszych dziadków, papieru toaletowego wam nie dali nawet do podcierania tyłków. Potem przez dziesięć lat się zastanawiali, Czy zrobić obalenie komunizmu i zrobić kapitalizm, a potem zrobili spółki Skarbu Państwa i zaczęli przejmować majątek państwowy. Dlaczego w Białymstoku są trzy spółki komunikacji miejskiej prywatne, a autobusy kupuje dla tych spółek Urząd Miasta z naszych podatków? Firma państwowa, Urząd Miasta jest teoretycznie. Dlaczego w Polsce jest sześćdziesiąt spółek P K P? To właśnie to jest to. To było przejmowanie majątku państwa w latach osiemdziesiątych i potem, żeby to zalegalizować, potrzebny był im kapitalizm. Zostali w telewizji, zostali na wyższych uczelniach, komuniści, marksiści, pozbawieni, wypłukani, wypłukani wartości, którą jest własny naród, własna ojczyzna, patriotyzm i szacunek do własnej religii. Dlatego my Polacy nie tylko jesteśmy biedni w Europie yy, finansowo, tak? My po prostu stoimy niżej moralnie, etycznie od Zachodu, bo oni nas korumpują, Niemcy nas korumpują, Francuzi. Polak nie jest w stanie skorumpować Francuza i Belga czy kogoś innego. Nie tylko ze względu na kasę, ale dlatego, że oni stoją wyżej moralnie od nas. Myś, bo myśmy nie mieli w ciągu tych lat komunizmu niepodległego rządu, który broni polskich interesów. I teraz nie mamy, bo, bo, nie, bo cały czas rządzi ten układ postkomunistyczny i to wszystko wyjaśnia. Dzięki nim nie będziecie mieli po prostu w kraju pracy. I jeżeli nie macie pracy teraz, to nie dawajcie im pracy chociaż do tych parlamentów i do tych spółek. Zakończcie w końcu karierę tych ludzi, a potem zajmie się nimi albo Korwin-Mikke, albo Ruch Narodowy się nimi zajmie. Przez prokuraturę się oczywiście zajmie. I tutaj niedaleko jest yy, areszt śledczy Kopernika dwadzieścia trzy A. Tam będą po prostu wszyscy, którzy położyli łapkę na pieniądzach państwowych, tak? Albo dwie łapki położyli, będą tam zwożeni, a potem będą przywożeni do prokuratury, żeby składać zeznania i komornik się zajmie tym wszystkim, co zostało dla Polaków ukradzione. Po co te waty my płacimy? Po to, żeby spółki energetyczne w Polsce, firmy naftowe, tak, gazownie narzucały dla nas VAT, a oni jak kończą pracę o piętnastej trzydzieści wyjeżdżali furami, wózkami za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czas z tym skończyć. Macie wybór. Albo Ruch Narodowy, albo K N P. To będą dwie partie opozycyjne, które mają szansę i pokryją kraj okręgami wyborczymi. Bo jest jeszcze Samoobrona, ale ona nie zarejestruje w skali kraju okręgów. Więc tylko albo Ruch Narodowy, albo K N P. A potem będzie się zajmował tym wszystkim, co się w naszym kraju tak naprawdę dzieje, prokurator, bo prokurator też pracuje pod ministra spraw wewnętrznych. Nie może sam zaatakować S L D czy P O, bo straci pracę. A jeżeli Ruch Narodowy będzie rządził, no to prokurator podlega pod Ruch Narodowy i się zajmie w końcu tą całą bandą złodziejską.